Dobra, łatwo wymanewrujesz.
Ja pierdolę, słupek!
Nie. I w znak! I w znak, kurwa, ja pierdolę. A co to drużyny mamy?
No, oni są w tych w tirach.
Co to jest? Tirowcy, rowerzyści? O chuj chodzi. Unikaj tirowców i dotrzyj do mety, ale ja mam kondycję chujową.
Patrz ty, jak cię biorę.
Ambis!
To za bękart wojny, kurwa.
Ja zanim ten ru- ruszy.
<laughs>
A? O kurwa! Jaki fuks! Nie, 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 nie!
Miałem go.
Leć.
Nie miałem go, bo ci sobie.
O masakra!
A ty Paweł.
Jedź, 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 jedź!
Ja pierdolę. <laughs> Fuck. Tak.
Nie!
A, kurwa.
<laughs>
Wąt.
Zostaw mnie!
No dobrze, tylko szybko wsteczny włączy. Bardzo dobrze.
Dobra, jedzie. Jerzy? Nie ma! <laughs> O kurwa! O fuck, o fuck, spadam z roweru!
Co jest, Adrian? Pokazał się brak?
Siadaj, kurwa! Fuck! Jak? <laughs> Fuck, on pokazuje jeszcze.
Dawaj go, patrz, jak go przyblokowałem. <laughs>
<laughs> A! No.
O!
Kurwa.
Jak cię zrobili?
Macie fuck you. Macie fuck you, macie wszyscy, kurwa.
<laughs> Jedź, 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 kurwa, a spadłeś?
O, spadł, dawaj go!
O fuck, ja!
A, kurwa. Muniek jest za słaby, musi dorosnąć.
<laughs>
To teraz złap mnie, zobaczymy.
Trąbię, także uważajcie.
Jak tak adrenalina.
No. Te dwóch cię ścigają. <laughs>
Jak?
O, bez kitu.
Dawaj najpierw jednego, potem drugiego rozjebie.
Dobra, to ja sobie już dojadę do mety.
Mogłeś, już było blisko, close.
Jak blisko, masakra. Jadę po moją myszkę.
<laughs>
Dawaj. Kurwa, przyjechałem.
Jest! Ej, przejedź go, przejedź!
Kurwa, trafił we mnie.
Jest! A to na dole jest.
Ale ma przejebane teraz.
No, już koniec.
No. Ale się żeś wkopał.
Cześć, zjechał na dół, zjechał na dół.
Wiem, widzę go. Uuu!
Ty, w tunelu jest.
Jest!
Dojedź, kurwę, rowerzystkę.
Teraz ten będzie mógł trzymać rower teraz.
Nie no, to bez...
Ej, spadł.
Co bez sensu. <laughs> Już kurwa nacierają.
Te kleksony jeszcze.
No, już z tyłu są.
Patrz, jest ten. Dobra, ja się wezmę, Adrian.
Nie dasz rady. <laughs> No wyjedź. Dasz radę? <laughs> Kurwa no. Nie przejadę. Dobra, uważaj, bo obaj lecą na ciebie. Uważaj, uważaj, uważaj. So close.
Ja cię skręcę, jak on poleciał.
Ja.
Dobra, mam to.
Nie!
Ty, to jest koniec! Win! Win!
Dobrze,
Dam radę, dam
Kurwa
dobrze.
radę!
mać.
Nie zajebie mnie, nie zajebie.
Dam radę, dam radę. Dam radę, kur...
Ja totalnie to jadę.
Jak?
Jest dobrze, rób, rób, rób.
Jest!
Ja się
Co,
Jest!
fart!
wygraliście?
Jest.
Jest!
Jaki fart?
Udało się!
Dobrze, dobrze, we dwóch przetrwaliśmy.
Minąłem cię! Czego nie spadłeś?
Jaki fuks!
To jest kurwa nie fair, nie?
Ej, we dwóch przeżyliśmy.
Tak?
No, ja też przeżyłem. Miałem zero H P, ale przeżyłem.
Aha, to jest ta droga. Tak, przez miasto! Ej! Ej, nie wyrobię!
O kurwa, ale, ale znosisz.
No.
Weź tym w ogóle skręcaj, masakra.
I zrobił to, co kurwa robił kiedyś Jerzy.
Co?
Kurwa!
Co zrobił?
Tara! Wiesz, przelecę.
Między kurwa blokami zapierdala.
Kurwa. Ale słabeusze, ale słabeusze.
Masakrycznie trudno było.
To ta mapa jest ciężka.
No ciężko było. Dawaj.
Wystarczy jechać górą, rowerem i ty się nie rozpędzisz na tyle kola, e, tirem, żeby mnie rozwalić.
I już z tyłu za nami są.
No przecież widzę.
<laughs>
Jest!
Ja pierdolę,
O!
Już!
ale szybko było.
Oh my god.
Bo dwóch jechało, nie wiedziałem gdzie skręcić, kurwa.
Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no.
Taki ty jesteś dobry, nie? Uciekaj, uciekaj!
Nie!
Nie, ładnie!
Nie! Na masce się zatrzymałem.
Nice!
Robiłem za znaczek kurde Mercedesa. Przed chwilą. Dalej kurwa gram jak tirowcy.
No, żeby mieli szansę, nie? Bo ostatnio dostali wpierdol na...
<laughs>
Ja ich przytrzymam,
Soboty.
Dobry plan.
kurwa, ja ich przytrzymam, nie wiesz.
<laughs>
<laughs>
Mam dupi.
Emek, poszli za tobą od razu.
O kurwa, wyjebałem.
No to jednemu już dziękujemy.
To bo nie będę jechał. Jest.
O kurwa, ma.
Jest! Jest!
Dobrze.
Dojeb.
No przez przejechałem się po nim.
O fuck!
Jest!
Ale tyś...
O mać, dawaj!
Stój, stój mu na rowerze, stój mu na rowerze.
Fuck!
No jadę po niego, stój mu na rowerze.
A, już pojechałem, dzięki Adrian.
Czemu ty mu nie stanąłeś na rowerze po prostu?
Musiałem odjechać kawałeczek. Fuck. Tak! Jakim cudem?
O, nie mogę.
Kurwa, po pomniku Pamięci Narodowej podjechał.
Jest!
Ten co odpierdala.
<laughs> Jest, jest! Kurwa, kurwa, kurwa.
Jest, dojechałem, spoko.
Bierz go, bierz go.
Jest!
Śmieję.
Nie!
To jest zajebista gierka.
Ja pierdolę, tobie każdy kto leży spierdala.
Dobra, jest!
Złapał mnie.
Dobra. Dojedzie, kurwa! To już, kurde, z tymi sygnałami z tyłu lecą. Jest!
Ja nie wiedziałem, gdzie jest rower, nie? Poddałem się, kurwa.
Szybko!
Ale zauważcie, że on w ogóle przerzutek nie zmienia.
<laughs> O kurwa, o kurwa, o kurwa.
Byś teraz ten znak przypierdol. Dobra, łatwo wymanewrujesz.
Ja pierdolę, słupek!
I w znak! I w znak, kurwa, ja pierdolę.
Ja pierdolę, w słupek!
Masakra. Kurwa, przejazd sto metrów, kurwa, on w znak pierdolnie. A co ty jesteś po wylewie, kurwa?
Ja się znam.
Bez, mogliście nic nie robić i znak i tak by go zajebał.
O ja.
Dobij go, proszę cię, umiesz.
Kurwa! Nie mogę ruszyć! Kurwa! Gdzie mnie zrespiło? Pod mapą!
Ja pierdolę, ja już z nim nie gram, nie?
Ja!
Zmieńmy te teamy.
Pod mostem!
Bo ci tak by słyszał Dawida.
Tak, tego jak zrospiło zaraz z tyłu. Ty, ja już N
Cześć!
Dobrze, do, dojedź go, dojedź go.
widzę.
Kurwa.
Bardzo ładny, mroczny. Adrian, ty jeszcze lepiej.
Kurwa! Jadę! Jadę! Nie! Kurwa, już ich widzę.
Ja słyszę.
<laughs>
Dobra, teraz tego.
<laughs> Dobra, to...
A, zjebałeś mnie, bo ja spadłem.
O!
A, zatamuj most. Weź chodź tutaj.
No nie popychaj mnie.
Kurde.
Bo nie wiem.
Jest!
Dobrze!
Ja pierdolę!
Samochód w niego przejebało, nie wierzę.
Jedź, jedź, jedź! To, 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 ja!
Kurwa nie!
I na moście mi zostawiłeś samego.
Dawaj na mosta, na most, na most z lewej, ja z prawej.
O nie!
Lewa, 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 cały czas lewa. A!
Jaki fuks!
Dobrze, calculated, kurwa.
Wygrałeś życie.
O kurwa!
Dobrze.
Co ty robisz?
Nie! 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 Nie!
Kasuj go.
Dobrze, dobrze, zostań tu, kurwa, zostań tu.
To, zostań. Nie.
No nie, wygrałeś się.
Nie!
Ty kurwa samochód cię podląć. Skacz!
Wstawaj, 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 wstawaj!
Dawaj go.
To by się kurwa trasy pierdolą, chłopie.
O ja! Jak wykorzystał!
Ale są bliżej. Ej, kolejny sabotaż. <laughs> Błąd, kolego, błąd.
<laughs> Mam kurwę. Cofaj szybko.
Ja!
Jedź, jedź, jedź.
Jest.
A kurwa.
Po rowerze, kurwie.
Dobra, ty jedź sobie, ten Adrian ci nic nie zrobi.
<laughs>
<laughs> What the? Gość, co koleś?
Biorę rower.
Ja! Cześć! Jest! Z rozsmarowany!
No i wygraliśmy. Dobra.
Ej, rower, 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 rower!
Tarciarz.
Kurwa, on wsiadł na rower!
O kurwa, wyjebałem!
Uuu.
Dobra, leży, leży, leży.
O! Rower trzymam.
Piękne to cel. O kurwa.
O, jak się wyjeb...
Barat. Na trzy tiry.
Jak?
Nie, to chuj.
<laughs>
Uciekaj.
Jak?
Dawaj, dawaj, bo wsiada.
Jest! Jakim cudem?
No jakim cudem?
Jak?
Uważaj, uważaj, uważaj.
Jest! Kurwa, dojedź! Przejedź go, kurwa! Jest!
Kurwa, no.
Jest!
Leży.
A to jest...
No to każdy od każdego się uczy. Ej, tędy no!
Ładnie, ładnie.
Ja pier... Oj, mawaka, mawaka.
Ja powinien dostać... Ja powinien dostać ekstra pointsy, kurwa, za to.
A jak to daleko teleportowało?
<laughs> Nie ma, kurwa.
No, tego łap, tego łap, ja tutaj kurwa trzymam. I jak się wkopał. <laughs>
No kurwa.
Ile będziesz żył?
Jak tyś się nie wywrócił? To już? Tutaj?
No.
No i przejebane, nie?
Ja.
Weź go, kurwa, złap.
<laughs>
Kurde.
A, bo Muniek nie umie normalnie grać, jechać prosto.
<laughs> Uwaga. Już są. O kurde, dobra. Jest!
Dobra, niech się zmieścił.
Spadaj! Dzięki.
To jest sam, Adrianku. Już jadę po ciebie.
Nie.
Na dwa baty chcą cię, chcą cię wziąć. To jest przejebane.
Ja pi... Nie! Żyję, żyję, żyję.
Patrz, patrz, jest, wdupili, wdupili, szybko, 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 kurwa.
Wjebali się. Ja pierdolę.
Wdupili. Patrz, jakie osły poprzewracają się.
O kurwa, o kurwa. Jest, jest, jest! Okej.
<laughs>
Okay. <laughs> O nie!
No co ty?
Nie! Nie! Nie!
A, bardzo!
Na moście!
Ale się ustawił.
Z jakie się bawoły wyjął.
Jedziesz.
Kurwa.
Jest!
Leży. Ty no, przecież uderzyłem w niego.
So close! <laughs>
Ej, ej, wy go eskortujecie, czy go chcecie zabić?
Łap go.
Ja pierdolę, to jest taka zajebista. O kurwa,
Jest!
Masz go.
zagapiłem się.
Jest! Jest!
Za, zagapiłem się,
Jest!
Jest, jest,
ja.
<laughs> Yeah!
jest.
Uwaga, lecę na ciebie. Albo nie.
<laughs> Nara.
Nara.
Uważaj! O, fuck. Już było, blisko. Ja! I żyjesz jeszcze! Jeszcze żyjesz!
Coś, coś, coś mówiłem, to nie wiem, czy trafi.
O kur... o kurwa, o kurwa!
Breakdance.
Jaki fuks! O kurwa, na dwa fronty lecą. Nie! Zostaw mój rower. <laughs>
No i co?
Jakim cudem?
Wsiadłeś.
Jakim cudem?
Jak ty wsiadłeś do tego roweru?
Nie wiem!
Dobra, mam jednego.
Jaki fuks!
Jak?
Kurwa.
O kurwa.
Dobra, patrz.
Jak?
A jak ty zapierdalasz?
Widzisz? No to tak, mówiłem ci, że caps lock używaj. A kurwa.
Ej, co to było?
Ej, rozwaliliśmy go całkiem. No, nie mam, nie mam roweru.
Ej, mi też ostatnio zniknął.
Jak my wyszli?
Ja!
Ale i tak.
Jeszcze tak podskoczył.
Ty faktycznie kurwa caps lock działa.
<laughs>
<laughs> Bokiem leci. What the fuck? Ja
Dobra, jak
Szefa.
patrzyłem się na, zapatrzyłem się na ciebie.
O, bo tak jestem uroczy.
Tak, naprawdę? Ale teleport jebany.
No.
I, i nie mogłem go złapać.
Jedziesz, już, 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 jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, wygramy.
No fa, to tu.
Chuja do buzi, nie wygracie.
Jebany.
Jest! We are the winners!
Daj mi.
Masz tutaj. Idzie. Co wyście ze mną zrobili?
Mam nadzieję, że to nic całkiem kiedyś obejrzy.